Widziałem gwiazdę na niebie, która spadła na ziemię. Pomyślałem życzenie i spełniło się marzenie. Gwiazda na niebie. Widziałem gwiazdę na niebie, która spadła na ziemię. Pomyślałem życzenie i spełniło się marzenie. Gwiazda na niebie.
Siemano widzowie, dzisiaj zareagujemy sobie na Genzie Feat Przemek Pro Michu Kontrabas Gaz. Bo zagłosowaliście w tej ankiecie, że Genzie Gaz ma być pierwszy, aż 9 osób zagłosowało na Genzie Gaz, a 0 na Teens Słońca Blask. Oceniamy, lecimy. Oj, dobra, już się zaczęło.
Dzisiaj podbijamy świat. Dzisiaj podbijamy świat.
Dobra.
Gaz do dechy, chcę jak najwięcej przeżyć.
I fajne, już mi się podoba.
Życie słodkie mam jak owoc, kiedy jestem z tobą. Gaz do dechy, nieważne co naprzeciw. Zawsze kiedy jesteś obok, świat ma lepszy kolor. Gaz do dechy, chcę jak najwięcej przeżyć.
Gaz do dechy. I fajne.
Życie słodkie mam jak owoc, kiedy jestem z tobą.
Już mi... Dobra.
Gaz do dechy, nieważne co naprzeciw. Zawsze kiedy jesteś obok, świat ma lepszy kolor.
Podoba mi się.
Zatrzymam ten moment w klatce, jakby to był film. Chcę tu zostać już na zawsze, tylko my i chill. Dziś świat pachnie jak wakacje, czekamy na świt. Przetańczymy
Tańczymy noc, nim zasnę, bo czuję ten rytm. Kręcę to jak story, to mój wiralowy hit. Odkąd obok moja słodycz, to mam lepsze dni. Lecę, jakbym wpisał kody, nie dla mnie te gry. Żyję tak, jak umiem, przy tobie w końcu czuję ten słodki
Dobra. Mi się bardzo to podoba. Ta piosenka.
smak, w tym jest gaz, wokół blask.
A ten refren jest mega po prostu.
Dzisiaj podbijamy świat. Ten słodki smak, w tym jest gaz, wokół blask.
W tym jest gaz.
Dzisiaj podbijamy świat. Gaz do dechy, chcę jak najwięcej przeżyć.
Gaz do dechy.
Życie słodkie mam jak owoc, kiedy jestem z tobą. Gaz do dechy, nieważne co naprzeciw.
Gaz do dechy.
Zawsze kiedy jesteś obok, świat ma lepszy kolor. Gaz do dechy, chcę jak najwięcej przeżyć.
Gaz do dechy. Chcę jak najwięcej przeżyć.
Życie słodkie mam jak owoc, kiedy jestem z tobą. Gaz do dechy, nieważne co naprzeciw. Zawsze kiedy jesteś obok, świat ma lepszy kolor.
Ej, mi się bardzo podoba ten refren. I będę tego słuchać częściej, bo bardzo mi się podoba.
Nie mogę uwierzyć, na jawie spełniam sny.
Lecimy.
Chcę wysoko mierzyć, dziś wchodzę na szczyt. Chociaż parzy nas dziś słońce, czuję letni vibe. Kiedy obok mam przyjaciół, wolniej leci czas.
Słychać pst, robię łyk, wrzucam piąty bieg. Dziś mnie czas nie goni, może wrzucę luz, kto wie. Słyszę syk, biorę łyk, ucieknijmy gdzieś, gdzie się zgubimy w tłumie. Wiesz, dzisiaj w końcu czuję ten słodki smak, w tym jest gaz, wokół blask.
W tym jest gaz.
Dzisiaj podbijamy świat. Ten słodki smak, W tym jest gaz, wokół blask, dzisiaj podbijamy świat. Gaz do dechy, chcę jak najwięcej przeżyć.
Życie słodkie mam jak owoc, kiedy jestem z tobą.
Gaz do dechy, nieważne co naprzeciw.
Zawsze kiedy jesteś obok, świat ma lepszy kolor.
Gaz do dechy, chcę jak najwięcej przeżyć.
Dobra.
Życie słodkie mam jak owoc, kiedy jestem z tobą.
Gaz do dechy, nieważne co naprzeciw.
No.
Zawsze kiedy jesteś obok, świat ma lepszy kolor.
Super. Dobra, bardzo mi się podoba ta piosenka. I też zauważyłem, że oni tutaj tego śpiewają piosenkę, właśnie Gaz się nazywa, bo śpiewają piosence o tym Tymbark Gaz. Tak mi się wydaje. No i ogólna ocenka, fajna piosenka, refren z tego jest najlepszy. No i teraz po prostu ocenka. No to teledysk nie jest jakiś fajny, mega, ale jest git. Takie, no takie 7 na 10 można powiedzieć, a piosenka też fajna jest. I mógłbym ocenić tekst. No po prostu oceniam to 9, tekst oceniam 9 na 10. Adios.